Siemson, z tej strony Kawa i ja was witam w nowym odcinku z Megadropa. Dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa epicka edycja tego trybu. Mamy bardzo dużo nowości, zaczynając od przedmiotów na gildię, zmieniony tab i masę jeszcze innych nowości, o których opowiem już za chwilę, ale na początku mam dla was konkurs. Co dwadzieścia pięć lajków pod tym odcinkiem równa się E V I P na trzydzieści dni. Wystarczy, że właśnie w tym momencie zasubskrybujesz kanał. Jeśli już to zrobiłeś, pamiętaj o dzwoneczku, łapce w górze oraz komentarzu ze swoim nickiem. Pamiętajcie, co dwadzieścia pięć lajków równa się E V I P na trzydzieści dni. Więc naprawdę bardzo warto. I przypomnę wam jeszcze też o konkursie na fanpage'u, bo na fanpage'u również jest konkurs na E V I P na trzydzieści dni. Link wyświetli wam się już właśnie w tym momencie. I chcę wam jeszcze powiedzieć, że już od paru dni, e, założyliśmy konto na TikToku. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział naszych TikToków, wbijajcie, e, również wam podeślę linka do TikToka. A my rozdamy sobie teraz rangi z poprzedniego odcinka, bo udało mi się wylosować trzech graczy, którzy otrzymują E V I P na trzydzieści dni na nową edycję. I pierwszy gracz jest to Kakashi, podłoga E V I P trzydzieści dni. Drugi zwycięzca jest to Patryko YouTube, E V I P trzydzieści dni. No i już ostatni zwycięzca jest to Saitong, E V I P trzydzieści dni. Gratulacje dla tych graczy, no a my przechodzimy teraz do zmian. No dobrze, najpierw wam pokażę spawna. Zobaczcie, z tej strony, w sumie tu jest środek. Tutaj znajduje się środek, mamy cztery rozejścia, ale my najpierw pójdziemy sobie w stronę stołniareczki. Jak to na początek. W tym miejscu znajdują się drzewki. Zobaczcie, tu możecie sobie kopać drewno, tyle ile chcecie. Pamiętajcie, stołniarka zostanie dopiero włączona o godzinie dziewiętnastej. Z tej strony znajdują się nieskończone kowadła oraz enchant na trzydziesty poziom. Mamy również losowy teleport i pamiętajcie, że mapa wynosi trzy i pół tysiąca na trzy i pół tysiąca, więc mapa naprawdę jest bardzo olbrzymia. A z tej strony przechodzimy sobie do villagerów. Tu możecie sobie handlować i możecie również dokonać wymiany pod slash wymiana. G U I też zostało zmienione, delikatnie odświeżone, głównie zostały tu właśnie odświeżone wiadomości tych przedmiotów. Idziemy dalej, bo chcę wam jeszcze też powiedzieć o kilka innych zmianach, ale najpierw przejdziemy sobie jeszcze do topek. Są to topki z poprzedniej edycji. Każdy gracz już otrzymał pod slash odbierz nagrody. Również gracze, którzy byli na poprzedniej edycji top jeden, top dwa, top trzy otrzymują sponsora na trzydzieści dni, czyli jeżeli gracz był top jeden, otrzymuje na trzydzieści dni, gracz top dwa otrzymuje na dwadzieścia dni, no i gracz top trzy otrzymuje na dziesięć dni taką rangę. A najlepsi gracze, którzy znajdują się właśnie tutaj na spawnie, którzy byli najlepsi z slash topek top jeden, otrzymali premium case'y pod slash odbierz. Pamiętajcie, że slash odbierz będzie aktywny dopiero pół godziny po starcie, czyli o osiemnastej trzydzieści. Pierwsza topka Głodomorów był to Yamahashi, pierwsza topka Milionerów był to Crew of White, pierwsza topka Maniaków był to znów Yamahashi, Pierwsza topka pereł, trzeci raz ten sam gracz, Yamahashi, pierwsza topka biegaczy Szczurek, pierwsza topka górników, znowu ten sam gracz, Yamahashi, pierwsza topka morderców Teshaya, no i pierwsza topka punktów był to Shiva. Gratulacje jeszcze raz dla tych graczy, pamiętajcie, że wszystko otrzymaliście pod slash odbierz. Zobaczcie, tam znajduje się przeepickie P V P, można powiedzieć, że już delikatnie widać drzewkę. Ale my jesteśmy przy craftingach. Jeżeli chcecie wytworzyć bardzo szybko przedmioty, możecie sobie wpisać slash crafting, bo również możecie tutaj zamienić sobie zwykłe diamenty w diamentowe bloki, emeraldowe, złote oraz żelazne. No i tu macie właśnie szybki crafting, który jest dostępny. No i przechodząc sobie właśnie tak wygląda crafting Boy Farmera, jeżeli ktoś by sobie chciał craftować w zwykłym craftingu, crafting Sand Farmera, następnie kopacza fosy i zobaczcie, tutaj też właśnie zostały zmienione te przedmioty, głównie właśnie ten tekst, szmaragd, tu jest właśnie kilof diamentowy, no i tak samo w piasku, no i mają ten sam praktycznie kolor. Następnie mamy tutaj generator Obelixa, zobaczcie, crafting Obelixa też tu właśnie został zmieniony ten wygląd. No i tutaj mamy T N T standardowe, rzucane T N T. Przechodzimy sobie teraz do jednej z najlepszych zmian, a są to przedmioty na gildię. Po wpisaniu sobie slash itemy otworzy wam się nowe G U I oraz nowe przedmioty na gildię. A są to. W sumie tu wam pokażę, a przejdziemy sobie tak dookoła. Tutaj mamy, zobaczcie, rangi minus pięćdziesiąt procent mają na założenie. No i tutaj został właśnie dodany taki design bardzo fajny ze szkła. I mamy tak, diamentowe bloki sześćdziesiąt cztery, złote bloki sześćdziesiąt cztery, szmaragdowe bloki sześćdziesiąt cztery, kowadełka sześćdziesiąt cztery, e, biblioteczki sześćdziesiąt cztery, szlamowe bloki czterdzieści osiem, T N T trzydzieści dwa i jabłka szesnaście oraz do tego sześć, e, pereł. Dobra, ja wam tu w sumie pokazałem już wszystko. Przejdziemy sobie teraz w stronę P V P, ale na ten moment jeszcze chcę wam powiedzieć, że tak wygląda regulamin. Każdy gracz musi go przestrzegać, a cała rozszerzona wersja znajduje się na w w w kropka craftmc kropka p l. Mamy wszystkie przydatne komendy, mamy również nasze social media i zapraszam was na Discorda. Yy, link do Discorda znajdziecie również w opisie pod tym filmem. No i co? W końcu nadszedł ten czas na P V P. Zobaczcie, mamy mieczyki, mamy również grupowy teleport. Jeżeli wyjdziecie sobie poza tą linią, klikniecie, albo ktoś inny kliknie w ten guzik, to zostaniecie przeteleportowani właśnie grupowym teleportem gdzieś tam na środek mapy. Dobra, teraz z góry pokażę wam, jak wygląda nowe P V P. Tutaj znajduje się jedna duża beczka. Tu mamy również taki kanion, który został, e, praktycznie powiększony aż do bedrocka. No i został też również, e, poszerzony. No i drzewka, zobaczcie. Dużo graczy też pisało, aby powróciła beczka z pierwszej edycji. No to została właśnie ona tutaj przebudowana na taką bardziej nowoczesną. Zobaczcie, mamy tu bardzo dużo spadów. E, niektóre schody zostały poniszczone. No i ta drzewka wygląda naprawdę bardzo duża. No a na samym końcu mamy zrobiony taki mini zamek, gdzie możecie sobie również wejść tutaj na to drzewo dżunglowe, no i dostać się na sam szczyt tej drzewkarki. Więc tak wygląda drzewkarka, tak wygląda P V P.
My sobie jeszcze przejdziemy do tych zmian, bo tak, nowe przedmioty na gildię, o którym wam właśnie wspominałem, aktualizacja antycheata. Antycheat teraz będzie działał jeszcze lepiej niż na poprzedniej edycji. No i trzecia bardzo ważna zmiana, a jest to nowy tab. Zobaczcie, tak prezentuje się nowy tab, a nowy tab będzie wyglądał jeszcze lepiej, gdy będą e, załadowani wszyscy topowi gracze oraz topowe gildie. Wydaje mi się, że wam się spodoba. Jeżeli wam się nie spodoba, to piszcie w komentarzach. No a w sumie też ocencie, jak się wam podobają te zmiany, o których właśnie o wszystkich wam teraz powiedziałem i opowiem jeszcze właśnie za chwilę. Została zmieniona również wiadomość podczas zabójstwa. Zmiany w przedmiotach, właśnie też o, którym, o którym wam wspominałem tutaj, właśnie te craftingi na spawnie. No i poprawiono wczytywanie rank podczas ich liczenia. Bo był jeden taki mały błąd, został on też również poprawiony. No dobra, to byłoby już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja wam jeszcze przypomnę też o konkursie. Pamiętajcie, co dwadzieścia pięć lajków równa się E V I P na trzydzieści dni. Tyle, ile rozdam tych właśnie rank na trzydzieści dni, będzie zależało od was, no bo to od was zależy, ile dobijecie łapek pod tym odcinkiem. Dobra, my się widzimy już w kolejnym odcinku. No to do zobaczenia. Yo!